Dzisiaj o tym, jak Boże Słowo i jedzenie pozwala nam odkryć, doświadczyć, poznać zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy o spotkaniu, o rozmowie Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego razem z Jego uczniami w Jerozolimie. Uczniowie najpierw wspominają doświadczenie Jezusa, które mieli niedawno, jak poznali Go, przynajmniej tych dwóch wracających spod Emaus, jakie mieli doświadczenie Jezusa, kiedy im wyjaśniał Pisma, kiedy łamał dla nas, dla nich chleb, jak Go poznali. Wracają, dzielą się ze swoimi braćmi tą radosną nowiną. Ale w doświadczeniu Kościoła, czyli również naszego doświadczenia dzisiaj, nie jest decydującym tylko pamięć o Jezusie Chrystusie zmartwychwstałym, o tym, o czym, co On robił, jak działał w naszym życiu, w życiu innych uczniów Chrystusa, ale decydujący jest o tym, jak Jezus dzisiaj działa, jak dzisiaj do nas przychodzi, jakie mamy doświadczenie tego, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, a co za tym idzie, żyje, a co za tym idzie, jest możliwe spotkanie z Nim. Jezus więc, jako zmartwychwstały i żyjący, przychodzi do uczniów i słyszymy, że powoduje tu w nich wielki wybuch emocji. Są zalęknieni, zatrwożeni, nie dowierzają, różne trudności rodzą się w ich sercach. I Jezus najpierw pyta ich o te trudności. Mówi, dlaczego te wątpliwości rodzą się w waszych sercach? Chce, aby oni wyrazili to, co przeżywają, to, co jest ich trudnością. A potem Jezus chce ich przekonać. Najpierw mówi, zobaczcie moje ręce i nogi, zobaczcie moje rany, dotknijcie ich. Ta dzisiejsza Ewangelia pozwala nam zupełnie inaczej spojrzeć na postać na przykład Tomasza Apostoła, który w Ewangelii według świętego Jana jest opisany jako ten, który mówi, ja chcę dotknąć ran, a dzisiaj w Ewangelii świętego Łukasza słyszymy, że sam Jezus zachęca, mówi, dotknijcie, jak potrzebujecie, przychodźcie, dotknijcie moich rąk, moich nóg. Niech to doświadczenie będzie dla was decydujące. Ale słyszymy, że uczniom to nie wystarcza. Dlatego Jezus chce ich przekonać, że nie jest tylko duchem, zjawą, że nie jest tylko jakimś, jakąś ułudą, że jest prawdziwy. Dlatego mówi, żeby dali mu coś do jedzenia, żeby mogli zobaczyć, że on ma prawdziwe, zmartwychwstałe ciało. Dlatego uczniowie dają mu kawałek ryby. Ja nie mam pieczonej ryby, ale jakąkolwiek rybę chciałem wam pokazać. I Jezus bierze i je wobec nich. Nie wiemy, czy to uczniów przekonało. Nie jest napisane, czy oni już wtedy uwierzyli, ale jest dodane, ewangelista Łukasz dodaje, że Jezus zaczyna im tłumaczyć Pismo.
oświecił ich umysły, żeby rozumieli to, co Jezus im tłumaczy. I dopiero wtedy, chociaż nie słyszymy tego w dzisiejszej Ewangelii, ale dalszy fragment dzisiejszej, dzisiejszej Ewangelii, kontynuacja, mówi, że oni już później poszli z Jezusem radośni. I dalszym ciągiem tej dzisiejszej Ewangelii jest, są dzieje apostolskie, które mówią o tym, że uczniowie idą i głoszą Ewangelię. Że to, jak Jezus oświecił ich umysły, to jak im wytłumaczył Pisma, to, że oni trzymali się Bożego Słowa, to, że Boże Słowo ich ukierunkowało, że to było decydujące. Ksiądz Krzysztof Wąs, niedawno miałem okazję przeżywać z nim rekolekcję, mówił takie słowa, że takie jest poznanie Jezusa, jakie jest czytanie Pisma. I odwrotnie, takie jest czytanie Pisma, jaka jest nasza więź z Jezusem. Więc więź ze Słowem Bożym, wcielonym Słowem Bożym jest decydująca. Ona nam pozwala spotkać Jezusa Chrystusa, ale nie tylko spotkać, ale rozpoznać Go jako tego, który przychodzi do mnie, do mojej codzienności. Zachęcam, żeby słuchać, czytać, spotykać się z Bożym Słowem, bo to Boże Słowo otworzy nasze oczy, uszy, a przede wszystkim serce na to, żebyśmy rozpoznali Chrystusa, który do nas przychodzi. Na tę drogę niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.